Jest to nasz powrót do Grecji po 10 latach. Ostatnio byliśmy na Peloponez, ale tym razem padło na Korfu, wyspę zieloną, dość górzystą, z klimatem nieco innym niż kontynent. Wybraliśmy hotel Mythos Palace by Rizos Resort, który reklamuje się jako obiekt tylko dla dorosłych. Można liczyć na spokój, relaks, przede wszystkim na brak dzieci. Czy jedzenie jest solidne? Jak wyszło? Zaraz się przekonacie. Co pokażę na tym filmie? Zapraszam do oglądania. Hotel jest spory i co ważne położony na wzgórzu. Trzeba się trochę nachodzić, a część tras prowadzi pod dość ostrym kątem. Osoby starsze mogą mieć problem z dojściem, na przykład z plaży do głównej restauracji, bądź na przykład z hotelu na basen. Na szczęście są meleksy, które w razie potrzeby dowożą gości pod basen lub w restauracji, czy ewentualnie z powrotem do hotelu. Wystarczy poprosić pracownika, który znajduje się w lobby. Jeżeli go nie ma, należy chwilę zaczekać, a na pewno za jakiś czas się pojawi. Na terenie hotelu są aż 4 baseny, wszystkie z ciepłą, przyjemną, ale raczej płytką wodą, mniej więcej od 1,30 m do 140 cm głębokości. Przy basenach znajduje się wiele leżaków oraz parasoli. Nie ma sytuacji takiej, aby trzeba było rezerwować takie leżaki z rana, ze względu na to, że spokojnie do godziny 10:30 taki leżak można zawsze znaleźć. Wystarczy tylko podejść do danego miejsca typu basen czy nadmorze, pozostawić ręcznik i wrócić za jakiś czas. Jeżeli chodzi o plażę, jest ona kamienista, nie jest piaszczystą plażą, przez co buty do wody bardzo się mogą przydać. Sama woda jest naprawdę bardzo piękna, czysta, przejrzysta i również ciepła, także bez problemu można wejść, by się zanurzyć, ochłodzić, czy nawet w dalszej odległości gdzieś popłynąć. Można ewentualnie skorzystać z kółka czy jakiegoś materaca. Także wybór oczywiście należy zawsze do Was.
Niestety na plaży czuć czasami zapach, który jest nieprzyjemny ze względu na to, że w niedalekiej odległości znajduje się śmietnik, który jest dość problematyczny, co pokażę później. Na plaży znajduje się mały barek, w którym obsługuje starszy pan. Podaje tam napoje w puszkach, to w oryginalnych smakach, czyli Coca-Cola, Fanta czy również piwo, gdzie przykładowo w wersji hotelowej są to raczej lokalne zamienniki. Była to dla nas ciekawa i niecodzienna sytuacja. Można go znaleźć w tym miejscu mniej więcej w godzinach od 10 do 16, także zawsze może ktoś skorzystać z jego usługi. Jest oczywiście darmowe w wersji All Inclusive. Przy basenach znajdują się zazwyczaj bary, z których można skorzystać, by zamówić sobie jakiś napój. Są to różnego typu napoje, od kawy, herbaty, coli, czyli napojów gazowanych, różnego typu drinków, czy również mrożonej kawy. Rzecz, która nas zdziwiła, to kwestia karty, w której znajdują się ceny za napoje. Jak się okazało, w większości napojów, które są dostępne w All Inclusive, są darmowe, ale również niestety są i napoje płatne. Przy opcji All Inclusive i hotelu 16+ było to dla nas lekkim zdziwieniem. Oczywiście wersje lokalnych alkoholi są nazwane ich wersjami, a niestety wersje oryginalne z prawdziwym alkoholem, czyli oryginalnym, są niestety płatne. Było to dla nas lekkie zdziwienie, no i jednak taki już delikatny minus. Przy jednym z basenów znajduje się tak zwany snack bar, w którym podawane są hamburgery, wrapy, jakaś sałatka czy ciasteczka. Są one raczej średniej jakości, jeżeli tak to można określić, ale jak najbardziej może komuś to zasmakuje. Jest to taki typowy, szybki fast food. Natomiast w drugiej części basenowej, czyli tak zwanym beach barze, znajduje się już restauracja, która podaje dość ciekawe potrawy. Od godziny 12 zaczynają tak zwany lunch, na którym możecie zamówić różnego typu potrawy z karty. Jest to bardzo przyjazne i ciekawe miejsce, które właśnie serwuje kilka dobrych, a wręcz bym powiedział chyba najlepszych smaków na cały ten hotel, ze względu na to, że jedzenie w danym hotelu nie było jakieś wybitne, co oczywiście również później opiszę. Natomiast w danym miejscu możemy zamówić rzeczy pokroju różnego typu ryby, gyros z kurczaka, również gyros z innej wersji mięsa, mule, anchois, jakieś ciastka, czy danie dnia, które jest zazwyczaj serwowane z frytkami bądź ryżem. Można też zamówić carbonarę, która mnie tutaj wybitnie mocno zdziwiła, gdyż była podana z pieczarkami. Jest to profanacja, ale może ktoś tak lubi. Dziwne, nietypowe, ale jednak było to miejsce o najlepszej jakości jedzenia, co było niestety dla mnie wybitnie przykre, gdyż niestety w tym hotelu nie zaznałem wybitnych smaków oprócz tego miejsca. Jeżeli chodzi o wersję à la carte, jest tam trochę mylne spostrzeżenie, które może niektórych zrazić. Karta posiada cennik, gdzie nie ma żadnej informacji dotyczącej, że są to potrawy w wersji all inclusive. Trzeba się dopytywać, co jest niefajną rzeczą, powinno być to napisane. Zdarzyła się sytuacja, że pewni państwo nie skorzystali przez kilka dni z tego jedzenia, ze względu na to, że myśleli, że jest to po prostu płatne. Oczywiście, jeżeli chodzi o rozmowę z kelnerami, nie ma problemu. Mogą oni oczywiście udzielić takiej informacji, gdy się zapytasz. Są dość uprzejmi, mili i starają się pomóc. Natomiast to jest rzecz, która powinna być od razu wpisana. Sytuację podobną mieliśmy właśnie, jeżeli chodzi o napoje. Wiele z napojów również ma cennik typu kawa, co też nas w opór zdziwiło. Natomiast okazało się, że była jednak ona w wersji all inclusive, a inne, na przykład drinki, już były płatne, tak jak wcześniej wspominałem. Dziwne, mylące, wprowadzające chaos. I chaos to jest dość dobre słowo, jeżeli chodzi o określenie, jak wygląda obecna Grecja. A więc chaos. Zacznijmy od przyjazdu do hotelu. Zatrzymujemy się na parkingu obok wejścia do hotelu. Jest tam miejsce, żeby usiąść i wejście do lobby. Wygląda to średnio. Nie oszukujmy się, jest duży parking, gdzie nagle jest wejście do hotelu. No jest to słabo wyglądająca rzecz. Po wejściu do lobby wygląda już to nieco lepiej. Samo lobby wygląda dość ładnie, elegancko urządzone, czyste, które wita nas po lewej stronie barem. Na samym starcie podczas rejestrowania się w hotelu, aby uzyskać pokój, jest dość duży chaos. Tutaj osoby, które tu pracują, są zazwyczaj to kobiety, Dość mocno są zaangażowane w każdego klienta, natomiast w krótkim odstępie czasowym. Trzeba niestety się dużo dopytywać. Bardzo często może też się zdarzyć tak, że w pewnym momencie podczas opisywania jakiejś opcji nagle pani odejdzie i podejdzie do kogoś innego. No byliśmy troszeczkę z tym też zdziwieni, może nie to, że nieprzyjemnie się poczuliśmy, bo to nie jest dla nas żaden problem, ale było to dla nas trochę nietypowe. Jesteśmy raczej fanami wyjazdów przykładowo do Turcji, Egiptu, krajów arabskich typu Oman, Dubaj, gdzie takie sytuacje nigdy nie miały miejsca. Dlatego też tutaj byliśmy zdziwieni, że jednak Europa, nawet w porównaniu do Hiszpanii, w ten sposób została tutaj zorganizowana. Przykładowe walizki, które zostały wyciągnięte z autokaru, oczywiście zostały postawione w miejscu obok lobby. Panowie, którzy zajmują się dostarczaniem walizek do pokojów, wpierw z dość dużym entuzjazmem chcieli pomóc, po czym gdy otrzymaliśmy informację, gdzie się znajduje nasz pokój, wskazali nam tylko ręką, gdzie się znajduje winda i żebyśmy poszli do windy na dane piętro. I tyle. Więc sami musieliśmy zabrać walizki. Również nam to nie przeszkadza, nawet czasami wolimy zrobić to sami, aby nie mieć początkowych jakichś wymogów płacenia za same niesienie walizek, ale mogli chociaż wskazać, pojechać z nami windą, żeby określić, w którą stronę mamy iść. Oczywiście pokój znaleźliśmy, nie było to problemem, ale jest to taki, powiedzmy, mały, drobny minus. Pokoje są spore, ładne, nowoczesne. Nawet bym powiedział, że nawet bardzo ładne. Posiadają bardzo dobre łóżko z twardym materacem. W pokoju znajduje się telewizor, który jest ze smartem, czyli obsługuje Netflixa, YouTube, internet. Jest to bardzo duża wygoda, bardzo przyjemna rzecz. Także osobiście mi się podobała. Łazienka jest jak najbardziej czysta. Zdziwił mnie brak bidetu, ale to już chyba nie jest zbytnio standard europejski. Natomiast łazienka ogólnie czysta, z prysznicem. Także tutaj jak najbardziej możemy określić, że jest wszystko ok. Jeżeli chodzi o sprzątanie, to można powiedzieć, że odbywa się codziennie. Codziennie można było spotkać panie sprzątające na piętrze. My akurat nie korzystaliśmy, żeby z tego codziennie, bo nie było takiej potrzeby, natomiast można zawsze wywiesić sobie kartkę, czy sprzątać, czy nie. W samym pokoju znajdziemy lodówkę w szafie. Myśleliśmy, że będzie to mini barek, gdyż zazwyczaj w hotelach, które wybieraliśmy, były takie rzeczy. Tutaj lodówka jest pusta, no trudno. Jak widać, hotel nie oferuje minibaru. Niektórych może to zaskoczyć. Jeżeli chodzi o widok z balkonu, jest to jednak loteria. Można trafić na las z kawałkiem widoku na morze, tak jak to mieliśmy my. Niestety można też trafić na część parkingową, gdzie naprzeciw widać sąsiedni hotel Panorama. Są również też pokoje z bezpośrednim widokiem na morze.
Także tutaj jest to zależne już pewnie od wyboru pokoju oraz dostępności pokoju. Przejdźmy do najważniejszego, przynajmniej dla mnie, czyli jedzenia. Jest tu duże zaskoczenie, niestety negatywne. Najlepsze jedzenie wcale nie było w głównej restauracji, tylko w beach barze przy basenie. Można tam, tak jak wspomniałem wcześniej, zamawiać z tej karty. Jest one smaczne, świeże, podawane stosunkowo szybko, także technicznie tam daje duży plus. Niestety na tym się kończy, jeżeli chodzi o te plusy z jedzenia, gdyż niestety w głównej restauracji jedzenie jest dość przeciętne. Śniadania są monotonne i tutaj nie mówię o takich rzeczach, że są zawsze to samo, bo wszędzie jest zawsze to samo i jesteśmy tego świadomi. Natomiast tu są rzeczy, których przeciętnie Europejczycy nie jadają. Są to jedzenia przygotowane typowo pod Brytyjczyków, czyli bez smaku, fasola, smażona cebula i nic konkretnego, nic smacznego. Jeżeli chodzi o przygotowane jedzenia, są one po prostu podane w bemarach, jest tego po prostu stosunkowo mało do wyboru, jak na tak duży hotel, gdzie realnie w innych krajach, w których byliśmy, tego jedzenia zawsze było więcej. Jeżeli chodzi o obiady, o kolację, to tu był mój największy zawód. Jedzenie było bardzo nijakie, smakowało, można powiedzieć, że dość szpitalnie, było słabo przyprawione, brakowało greckich typowych potraw, które mogły być podawane. Nie było też dnia jakiejś kuchni. Tam zazwyczaj była po prostu kuchnia śródziemnomorska, a wręcz bym powiedział, że brytyjska. Wiele mięs było po prostu nijakich, z jakimiś żyłkami, z kośćmi, dziwnie podawane, w wielu przypadkach z jakimiś kawałkami papryki, w jakieś rozgotowane ryże, brak robienia na żywo jedzenia typu jakichś makaronów, czy nawet rano jajecznicy. Raczej to było wszystko już gotowe. Takie proste, tandetne, no nijakie niestety. Jeżeli chodzi o alkohole czy napoje, tutaj ciężko mi jest określić, gdyż ja średnio korzystam z opcji alkoholowych. Natomiast no, z tego co słyszałem, było ok, coś tam jak najbardziej można zamówić, typu limoncello, szampan czy ewentualnie podróbkę Aperola. Natomiast wszystko jest lokalnych napoi, czy gazowanych, czy alkoholowych.
Oczywiście można zamówić wersję płatną, ale no nie po to się jedzie do hotelu 16+ z all inclusive, aby za coś dodatkowo płacić. Jak się okazało, później hotel Panorama, który jest sąsiednim hotelem, posiada wersję ultra all inclusive, gdzie te opcje są jakby już w cenie. Nie było takiej opcji do wyboru w tym hotelu, o którym teraz mówimy, także jest to takie no średnie, no niefajne. Jednak gdy się wybiera hotel 16+, wszystko powinno być takie same dla każdego. Niestety nie wszystko było takie różowe, kolorowe. Po pierwsze, śmietniki.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Jeden przy plaży, bezpośrednio przy kortach, który jest drogą skrótową, jeżeli tak to można określić, z basenów do plaży. Jest to rzecz nie do pomyślenia, że na samym wjeździe do hotelu, gdzie się znajduje napis nazwą hotelu oraz drogą prowadzącą czy do hotelu, czy właśnie z hotelu, a dokładnie z basenów na plażę, jest w takiej formie. Jest to po prostu obrzydliwe i totalnie zmniejsza jakość takiego hotelu. Są to po prostu kontenery, gdzie śmierdzące jest jedzenie, jakieś kartony, nie wiadomo co. No jest to niefajne. Wygląda to po prostu tragicznie. Były sytuacje, że akurat Polacy zgłosili reklamację ze względu na to, że właśnie przy kortach się znajdowały dane śmietniki i to nie pozwalało grać ze względu na smród. Faktycznie ten smród było czuć na przykład na plaży czy przechodząc tamtędy. Z innych rzeczy, skróty w tym hotelu. Brakuje według mnie przejść, które by pozwalały bezpośrednio się kierować na plażę bez konieczności za każdym razem przejścia przez lobby oraz parking. Myślę, że to jest do zrobienia bez żadnego problemu. Niestety w Grecji no mam wrażenie, że niektórzy nie do końca myślą. Grecy są dość specyficzni, są chaotyczni. Widać, że im się za bardzo nie chce. Nie dziwię się, jest bardzo gorąco, więc czasami może się nie chcieć, ale no tutaj jednak jest to kasa, tym bardziej, że jest turystów, więc tutaj powinno być to pomyślane. Można też odczuć, że cały hotel jest jakby cały czas w ciągłym remoncie. Z jednej strony coś rozkopane, coś niedokończone, no tutaj coś piłują, coś tną, tutaj jakiś prysznic jest budowany przy basenie, jakieś elementy pozostałości. Niestety też i śmieci, które są właśnie na drodze do hotelu. Nie rozumiem, dlaczego takie rzeczy nie są zadbane. Również sama droga na plażę, czy fragment pomiędzy basenami a a głównym właśnie tutaj morzem, tak zejściem do plaży, jest średniej jakości. Jest tam droga, która przebiega, gdzie jeżdżą codziennie samochody. Jest ona dość wąska. Oczywiście to nie jest żaden problem, natomiast wszystkie krzaki, ta zieleń czy kwiaty, które tam się znajdują, wyglądają po prostu nijako. A dlaczego o tym wspominam? Bo wystarczy przejść dosłownie kawałek dalej, czy w lewo, czy w prawo i wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Jakościowo są ładne właśnie jakieś kwiaty, krzewy, drzewa, różnego typu jakieś pomosty. Wygląda to po prostu dobrze. Tutaj na wejściu jest uszkodzony pomost, jakieś krzaki, nie wiadomo czym, no i taka dość nieciekawa droga. Ogólnie, jeżeli chodzi o położenie hotelu, jest ono ogólnie ok, bo jest cisza i spokój. Jest 23 km od głównego miasta Korfu. Jeżeli planujecie tam dojechać, trzeba liczyć się naprawdę z dużymi kosztami lub wynajęciem jakiegoś pojazdu. Pieszo jest to technicznie niemożliwe. Komunikacja miejska praktycznie tam nie dojeżdża. Jest tylko odpłatna opcja przez firmy, które tam pracują lub taksówką. Przykładowa taksówka jest to koszt około 60 euro w jedną stronę, co jest ogromnym kosztem jak na pojechanie do miasta, gdzie w zasadzie nie wiemy, czy jest tam coś wartego zobaczenia. Najbardziej opłaca się wynająć skuter bądź samochód, w zależności kto co potrzebuje. Podsumowując, Mythos Palace by Rizos Resort to miejsce z potencjałem, przecież jest cisza, spokój, ładne naprawdę widoki, ładne pokoje, dobrze bardzo działający internet, niestety bardzo słabe jedzenie, jakościowo 5 gwiazdek, jak wiemy, to nie jest standard jakościowy, tylko standard tego, co się w hotelu znajduje. Niestety sam hotel według mnie na 5 gwiazdek realnie nie zasługuje. Myślę, że to takie jest 3,5, może 4 w porywach. Organizacja jest średnia. Przykładowo przed dzień wyjazdu przysługuje nam tak zwany shower room. Jako że pokoje są do godziny 11, można poprosić o taki pokój, żeby po basenie plaży przed wyjazdem szybko się przebrać, przemyć. Co też zrobiliśmy, było to zapisane w notesie, bo dokładnie to pamiętamy. Przychodząc na kolejny dzień, okazało się, że pani tego nie wprowadziła, więc z lekkim nerwem przed wyjazdem czekaliśmy na szybki prysznic, czyli na pokój. Na szczęście się udało to załatwić w przeciągu 15 minut, ale było to niepotrzebny stres, który nie powinien mieć miejsca. Ogólnie jest dużo chaosu, zgłaszanie czegoś w recepcji jest trochę problematyczne. Ja zalecam to nagrywać, tak żebyście mieli potwierdzenie, że coś takiego było.
Podatek turystyczny, który jest strasznie drogi, jak na taki kraj jak Grecja, jest to obecnie 15 euro za dzień, także trzeba liczyć, że to jest przynajmniej jakieś dodatkowe 500 zł do kosztów wyjazdu. Natomiast jeżeli ktoś szuka spokoju i nie ma wygórowanych oczekiwań, to jak najbardziej będzie dla niego ok. No dla mnie niestety było bardzo słabe, a wręcz przeciętne jedzenie, średnia organizacja, która niestety psuje tą estetykę i tą jakość wyjazdową, na którą liczymy. Dla mnie jest to tak 6 na 10, jeżeli chodzi o sam hotel. Jest komfort, jest klimat Korfu, ale za dużo rzeczy tak zwany pół gwizdka. Czy Wam się spodoba? Zobaczcie sami. Dzięki i do usłyszenia.